No i co my tutaj widzimy? E, a neoplanik. Ładny, piękny, uroczy. Bardzo lubiany w sumie zresztą. Ale na jakiej mapie? Hmm? Oto mapa Poznania w wersji jeden kropka jeden a, którą na kanale Strefy chyba jeszcze nie było, więc postanowiłem, że ją pokażę. Linia siedemdziesiąt trzy, ponieważ siedemdziesiątka już powiedzmy, że była jakoś wcześniej pokazywana, w sensie jako popularyzowana, jako wersja beta, a siedemdziesiątki trójki w ogóle nie znacie, przynajmniej osoby, które jeszcze nie jechały na tej, na tej mapie, po prostu nie znają tej linii, więc uznałem, że warto by było pokazać siedemdziesiątkę trójkę. Uznałem, że też neoplanem, ponieważ neopla-, siedemdziesiątkę trójkę bardzo dobrze sobie kojarzę z neoplanów, ponieważ neoplanami zawsze jeździłem siedemdziesiątką trójką, teraz już niestety neoplanów prawie żadnych w Poznaniu nie ma, zostały tylko przegubowce, ostatnie sztuki. A poza tym, no niestety, są same Solarisy, więc ruszamy w trasę, która się ciągnie od Ronda Śródka do Janikowa przez Bogucin Pętla. Więc myślę, że nasza podróż będzie zacna. Już mamy, widzę, że zielone światełko, więc postaramy się zdążyć. Je-, jednak nie. Psikus. Nawet się żółte czy tam pomarańczowe, jak niektórzy mówią, postanowiło nawet nie włączyć, więc trzeba będzie poczekać. Niestety nabili nam się przez to opóźnionko małe. Ale poza tym mm, podmienię sobie wreszcie dźwięki w Neoplanie, na, w sensie najbardziej skrzyni biegów od Z F A, ponieważ są znacznie lepsze niż te oryginalne. Jeszcze bym musiał podmienić sobie dźwięki od e, drzwi, żeby nie było elektryczne, tylko pneumatyczne bardziej. Jeszcze chyba te, postaram sobie te drzwi jeszcze jakoś przyspieszyć, trochę pogrzebię w skrypcie, bo nie do końca mi odpowiada, jak one za bardzo działają. I kasjerkę trzeba wywalić.
Ogólnie, tak jak mówiłem już mm, wcześniej na temat mapy po Poznania, mm, jakie są plany, to może jeszcze powtórzę, bo nie każdy mógł oglądać poprzedni odcinek. Więc ee, <clears throat> tutaj mam nadzieję, że myszkę widać. Tam powinna być dalej będzie dalej budowana droga, żeby dojechać do zajezdni Warszawska, oznaczona jako W A jeden. Będzie rozwijana bardziej podmiejskie, będą rozwijane bardziej podmiejskie linie, czyli...
Panie kierowco, masz pan ode mnie karne lać.
Cicho tam! <laughs> Z tyłu. Tu niestety te tory bardzo przymulają pojazd i ja tego nie potrafię do końca zrozumieć. One tak trochę cofają, o właśnie. Więc nie wiem, od czego to zależy. Czy wyczuję tą prawą stronę? Dobrze wyczułem w miarę. Dobrze. Pasażerowie wsiadają i kontynuując mój wątek rozwoju mapy, to co ja chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć tyle, że że jeśli chodzi o rozwój, no to będą... Co to kurwa jest? No, przepraszam za przekleństwo. To będą rozwijane bardziej linie podmiejskie. trzysta dwadzieścia jeden, trzysta dwadzieścia trzy, taki mam plan. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. trzysta dwadzieścia trzy jest bardzo długą linią, ponieważ ma około łącznie ponad... Jezu, jakie to są lagi w tym miejscu. Dobra, już nie zdążę nawet zahamować. Ehm, ma około dwudziestu kilometrów bodajże. I się w jedną stronę jedzie chyba czterdzieści minut, więc myślę, że to byłaby bardzo, naprawdę bardzo fajna mapa. A bym powiedział, że taka trochę P K S-owa, ponieważ jedzie przez ile, ile tam wiosek jedzie, nie pamiętam już w sumie nawet. Mm, chyba przez, czekajcie, jedzie Koziegłowy, Kicin, Kliny, Mielno, Wierzonka, Karłowice, Tuczno. Bo do Tuczna jedzie, więc mamy siedem miejscowości ponad plus Poznań, więc mamy osiem łącznie, więc naprawdę zacnie. trzysta dwadzieścia jeden jest trochę krótszą, ponieważ jedzie tylko do Kicina. Tutaj nie ma samochodu żadnego, że mógł się wypuścić. Nie ma, dobrze, bardzo dobrze.
Dobrze, i tutaj widzę, że ktoś nam żąda na przystanek na żądanie, więc sobie bardzo ładnie elegancko wjedziemy. Mapa została w miarę możliwości zrobiona realnie. Już i tak zakładam, że ona jest półrealna. Następny przystanek Koronkarska. Też znowu jakieś lagi się pojawiły, dziwne. Hmm. Ciekawe dlaczego. Normalnie lagów jakoś specjalnie na tych map, na, na tym fragmencie nie ma, ale no nie wiem, nie wiem. Ciekawe, ciekawe to się zaczyna robić. Mam nadzieję, że nikt do mnie nie zadzwoni w czasie nagrywania, bo wtedy trochę to będzie lipa, ale no mówi się trudno, zdarza się czasami nawet najlepszym. Mm. Kurde, denerwują mnie te drzwi tutaj. A raz się, się wolno zamykają, dwa to są elektryczne, nie pneumaty, więc to kurde, to nie jest to samo. To nie o takie polskie walczyłem, kutwa! <laughs> Minuta opóźnienia nie jest źle, chociaż przypuszczam, że do Janikowa przyjedziemy z pięciu do siedmiu op- minutowym opóźnieniem, bo tam w jednym miejscu długo światła lubią trzymać, niestety. Jeszcze jak na Medus tutaj trzyma, czy to już w ogóle... To w ogóle jest asfalt, strasznie wysoko i potra- nie potrafię za bardzo zrozumieć dlaczego. Muszę kiedyś też to ogarnąć w tym miejscu, bo, bo ja trochę to denerwuje tutaj. A tu już będziemy lepiej z F P S-ami potem. Następny przystanek Studzienna. Przystanek na żądanie. Ogólnie Z T M ogłosiło konkurs na zapowiedzi. Tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, że bo się zgłoszę, to teraz się zaczynam wahać, bo są też angielskie czytanie jest, w sensie angielskie są komunikaty. No i niestety mi to już tak dobrze nie wychodzi. Nikt nie żąda, dobra, można jechać dalej. Typu informacje o zmianach, w ogóle się dziwię, że oni chcą to po angielsku dawać, ale okej, spoko.
Albo chyba, że jest awaria autobusu, proszę wysiąść. Też jest. Coś takiego chyba się pojawiło. Jeśli dobrze się tłumaczę, vehicle, vehicle breakdown. To chyba jest awaria autobusu, ale nie jestem pewien, czy awaria pojazdu. O. Nie mam bladego pojęcia. Nie jestem dobry z angielskiego, nigdy nie byłem i pewnie nie będę już tak szybko, więc... No nie, pomogę. Mm, więc bardzo się waham teraz, czy w ogóle pójdę, czy też nie.
Witam.
Ogólnie dlaczego tu mi many jeżdżą? Pewnie dlatego, że mam włączoną zredukowaną ilość aut, ponieważ tak jest mapa zrobiona, że by jak nas ma ktoś słabszy komputer, a nie i nie toleruje Solarisów też, to jak sobie zaznaczę w opcjach gry zredukowaną ilość aut, to nie redukują się auta, ale się redukuje, się zmieniają autobusy z Solarisów na many, te standardowe, żeby trochę odciążyć yy, samą grę. Następny przystanek, główna. Możliwość przesiadki na linie autobusowe. I teoretycznie bym mógł też powiedzieć, że możliwość przesiadki na linię na, do pociągów podmiejskich, bo tam niedaleko jest też stacja, chyba jakieś sto metrów dalej. Ja się wam pokażę, w którym miejscu się skręca. Przynajmniej można skręcić. Tutaj przykładowo, jak się w prawo skręci, to można dojechać do stacji. Ewentualnie na tym skrzyżowaniu ze światłami też, jak się skręci w prawo, to też się dojedzie do stacji kolejowej Poznań Wschód. Więc mi te okolice są w miarę dobrze znane. Ma opóźnienie dwie minuty mamy. Trochę na środka przetrzymała wtedy. I niestety tam się teraz to opóźnienie tak ciągnie, ale no mówi się trudno, no bywa. Na jednym kursie wyjadę do-, dobrze, na jednym kursie wyja-, wyjedzie się źle, więc tutaj różnie to bywa. Siadają. Dobrze. Następny przystanek Urwista. Przystanek na żądanie. Ciekawe, czy ktoś będzie żądać. Hmm. Pewnie tak, znając życie.
O, oczywiście, norma. Normalne to jest. Tutaj ten wiadukt musiałem trochę podwyższyć, bo, przy, bo kolizje nie pozwalały, żeby przejechać. To jest ciekawe. Eee, kolizje tak się wykrywały, że obiekt był... Widać jak jest obiekt, a kolizja się wykrywała już na takim poziomie chyba, więc na poziomie około pół metra, więc takie jolo trochę. No. Tutaj często wysiadałem z babcią i szedłem na działkę. Potem jak tutaj się kończy ten dom, taki ładniejszy, to ja skręcałem przy tym domu w, w prawo. I wtedy szedłem na działkę, na której też spędziłem pół dzieciństwa chyba swojego, więc takie trochę powiedzmy, że trochę, trochę życia wzięte dzisiaj mamy. No ale mapa, obie linie są dla mnie pewnym sentymentem, obie, obie linie są dla mnie, że tak powiem, hmm, wspomnieniem z dzieciństwa. Jeszcze jakby była linia osiem pięć, którą bym zrobił, też jest dla mnie dużym wspomnieniem z dzieciństwa, bo tą linią często jeździłem do babci. Właśnie. Gnieźnińska. Przystanek na żądanie. Oczywiście ktoś musi żądać, to oczywiście też ktoś musi wsiadać, normalne. To jest chyba w następnej wersji trochę to zminimalizuję. Chociaż, chociaż na siedemdziesiątce trójce jest masa przystanków na żądanie, chociaż na siedemdziesiątce też jest dużo przystanków na żądanie niestety. To jest ogólnie Nivea, fabryka Nivei tutaj jest. Stoi. Jakby ktoś nie wiedział, może ktoś się nie rozglądał w czasie jazdy. Proszę, widać. Następny przystanek Gnieźnińska, cmentarz. Jestem ciekaw, jak to będzie można dobrze rozpędzić tego nerwoplana. Hmm. Jestem bardzo ciekaw, naprawdę, ponieważ tutaj będziemy jechać za chwilę drogą krajową. Albo jeszcze nad byłą drogą krajową. Jestem, jestem ciekaw, jak się to dobrze rozpędza, bo jeszcze się nigdy, nigdy dobrze nie rozpędzałem. Więc zobaczymy. Tą bileterkę muszę wprowadzić koniecznie, mnie wkurwia trochę. Dobry.
Guten Morgen.
Morgen.
Witam.
Dobry.
Tutaj ten Z F znacznie lepiej pracuje niż na Solarisach, bym powiedział. Znacznie płynniej, powiedzmy, że szarpie. Takie mam przynajmniej wrażenie. Następny przystanek Gnieźnieńska jeden. Przystanek na żądanie. I tutaj na tym przystanku w ogóle nie ma ustawionego wsiadania, wysiadania pasażerów. Bo tak, żeby można było się rozpędzić. Tutaj jest też taki fragment mapy, już nawet go minęliśmy, no nie wiem, czy było widać, czy nie. Że jak w tą stronę idzie, to trochę tego autobus się laguje, ponieważ mm, w tym jednym miejscu, się na, w jednym, w pewnym punkcie, akurat w tą stronę akurat się tra-, tak trafiło, że jak się w tą stronę jedzie, to yy, się przejeżdża nagle przez pięć, jednocześnie praktycznie przez trzy segmenty mapy, przez co powoduje to taki lekki lag pojazdu, ale w drugą stronę to już nie występuje, bo w drugą stronę już się przejeżdża przez dwa segmenty mapy. Czyli taki normalny segment, a tutaj się przejeżdża jednocześnie przez trzy segmenty, więc to jest takie dla symulatora taki trochę mindfuck. Więc się dzieją różne dziwne czasami rzeczy w omsi niestety. Jestem ogólnie ciekaw, jak Lotos będzie wyglądać. No a teraz zobaczymy, jak długo będą mi tutaj trzymać światła. Mamy im trochę półtora minuty opóźnienia, nieźle. Jeszcze się w limicie mieścimy, tylko my tu wjedziemy, tam wjedziemy na pętlę, zawrócimy i będziemy potem tu skręcać. Więc takie, więc tutaj te, te świat, te światła, te, pfu, te światła będziemy widzieć dwa razy. Teraz i jeszcze za, za chwilę drugi raz, nie? Może przystankowy bym włączył, fajnie by było. <laughs> Ogólnie jestem bardzo, bardzo w tym humorze. Mamy godzinę prawie dziewiątą rano. Nagrywam trochę na zapas, ale mówi się trudno. Trzeba, czas, czasami trzeba po prostu. I no i czekamy, czekamy. No i kurde, czy kiedy się doczekamy, to samochody jadą. Ogólnie tutaj nie wiem, jaka jest sekwencja świateł w rzeczywistości, nie pamiętam, bo przez to skrzyżowanie rzadko przejeżdżam. Ale pamiętam, jaka jest na Bałtyckiej, bo to też jest Bałtycka. Pamiętam też, jaki jest, jaka jest sekwencja na Bałtyckiej, jak się jedzie siedemdziesiątką. Tam pamiętam, teraz niestety już mm, tam jest remont generalnie. Mm, I no niestety no wszystko jest zmienione w tym momencie, więc nie wiem teraz, jaka tam będzie sekwencja, zobaczymy. Tam pewnie będzie teraz nie stałoczasowa, tylko dynamiczna.
Hmm. Zawsze zapominam, że pierwsze drzwi muszę sam zamknąć tutaj, nie? Następny przystanek. Bogucin, pętla. Tam wyjechaliśmy z Poznania, gmina Swarzędz, Bogucin. Takie jolo, tam jest przystanek Bogucin, Bałtycka, a jest w Poznaniu, nie? Więc takie, ma aha, spoko, nie? Tu kiedyś była ogólnie e, droga krajowa, kiedyś była, już nie jest, ponieważ wybudowali drogę S pięć, a drogę ekspresową i przez to to była kiedyś droga krajowa numer pięć. Teraz już jest drogą powiatową chyba, jeśli dobrze pamiętam. Dopiero w Gnieźnie się zaczyna, w okolicach Gniezna się zaczyna drogą krajową znowu, więc takie jolo. Dobra, takie pętelka. Tu ogólnie jak sprawdzałem kursówki, tutaj w tym miejscu ym, wszystkie kursy linii numer siedemdziesiąt trzy zaczynają kurs, no. Więc to jest ciekawe bardzo. A w sumie z jednej, drugiej, jednej strony bliżej jest tutaj do z Warszawskiej niż jakbym miał jechać na Śródkę. Już nie wiem, w sumie ciężko mi stwierdzić. Ta, trzeba, ta będzie kurde wykręcić tu kurde trochę. Teraz kurde. No dziwo pusto w miarę jest. Chyba zdążymy. Elegancko. Elegancko, panie. Następny przystanek Janikowska. Przystanek na żądanie. I sorry, że tak zapowiadam, ale po prostu lubię zapowiadać, zap- udawać zapowiedzi, tym bardziej, że w Neoplanie no niestety chyba nie ma zapowiedzi. Nie ma zapowiedzi. O dziwo. Albo nie mam, mam jakiegoś starego hołofa, też bardzo możliwe. I po prostu nie mam e, przekierowanych zapowiedzi do, do, do dobrego folderu, ale pewnie nie ma, pewnie działają zapowiedzi. Nie wiem, nie wiem, nie pamiętam. Nie bijcie, jak zapomniałem. I wracamy z powrotem do Poznania. Jolo. Tu pasy znowu za wysoko, to trzeba będzie poprawić.
To jest bardzo czuły hamulec. Jak w Solarisach myślałem, że zawsze jest czuły hamulec, tutaj to teraz widzę, że tutaj jest bardzo czuły jednak, więc... Hmm. Hmm. Co to za komputer? GeForce trzysta dziesięć M. Kurde, słabiutka. Jaki drogi? Nie wiem, nie wiem, czy to jest drogi. R pięćset dziesięć, ja mam Samsunga R pięćset dziesięć chyba. No. Kurde, nawet podobny. A czy widzę, że trzydziestka wtedy się różniła tylko tym, że miała klawiaturę numeryczną, a tak to widzę, że bez różnic. I większy ekran przez to. piętnaście przecinek sześć, ja mam laptopa piętnaście przecinek cztery. Bardzo wiekowy ten mój laptop w sumie jest, ale działa. No przecież OMSI już nie uruchomię za bardzo, tylko na, na Grundorfie ciężko jechać. Dobra, i tutaj mamy drogę krajową numer dziewięćdziesiąt dwa. Jest nałatane, bo nałatane, ale takiej rzeczywistości niestety. Tutaj zrobiłem wysepkę i nie wiem kurwa do dzisiaj dlaczego. Przepraszam, że znowu przeklnąłem. Mm, ale już, tak, już to tak zostawię. Ponieważ mapa jest półrealna i przez to, że jest półrealna, to na pewno na minimalne jakieś tam rzeczy mogę sobie pozwolić. Jednak nie wiem w sumie dlaczego tę wysepkę zrobiłem, nie wiem, nie mam żadnego pojęcia. Ale no mówi się trudno, już jest, to niech, niech se jest. Tutaj teraz w realu w tym momencie jest sygnalizacja świetlna. Ja zrobiłem na stan, kiedy jeszcze tej sygnaliza-, sygnalizacji świetlnej tutaj nie było. Właśnie taki mam nadzieję, że tak dobrze pamiętam, chyba to... Chyba dobrze pamiętam, nie wiem, może, może, może się mylę, a może nie, nie wiem. <laughs> trzydzieści na godzinę, na barbarzyństwo, jeszcze podwójny i ciągły przyjechałem. Pewnie nie pierwszy raz dzisiaj już. To ogólnie jest fabryka Bridgestone. Fabryka ogumienia, opon i w ogóle wszystkiego. Kurde, słyszę, kurde, coś na klatce, ktoś się, nie wiem, miotłą. Takie zdziwienie, what the fuck. Nic nie jedzie, to widzę, że dużo samochodów stało. Też kurde nałatane w pizdu. czterdzieści, dobra, może być. Pójdzie. Następny przystanek. Prząśniczki. Przystanek na żądanie. pięć tysięcy przystanków na żądanie. No normalnie skandal.
Czemu przełączyło bieg? Mogę jechać na tej trójce, czwórce, czwórce chyba jechał. Jadymy. Na ostatni przystanek, panie. Długo jedziemy, dwadzieścia cztery minuty ponad chyba? Nie wiem. pięć minut opóźnienia ogólnie, właśnie przez tamte pierdzielone światło, ale no. A jak mówiłem, to będzie do przewidzenia pewnie. Już mogę jechać więcej niż czterdzieści, bo skrzyżowanie tam było. To w sumie droga gruntowa, ale dobra, jebać. Się niby, nie powinno, niby się nie liczy, ale już cicho. Tak każdy to jeździ jak chce. Kto chce wódkę, tam proszę bardzo, tam stoi wyborowa. Następny przystanek Janikowo. Koniec trasy.
Kto mu dał prawo jazdy?
Cicho tam! Ja nic złego nie zrobiłem, tylko szarpię może trochę, ale to nerwoplan. Nerwoplan zawsze szarpie. I dojeżdżamy na pętlę. Jej! Surprise! Tutaj też powinna być droga dalej i nie ma. Jolo. Bo mi się jej nie chciało robić. I dlatego od początku mówiłem, że mapa będzie półrealna i taka jest, więc... Sorry, ale taki mamy klimat. Za późno, za późno, wiem. Ale tak czy owak, dojechaliśmy. Dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał, miło wam się oglądało i w ogóle wszystko zajebiście fajnie było. A tymczasem dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym odcinku z O M S I dwa. Cześć!